Martyna Wojciechowska, 45 L. I Przemysław Kossakowski, 48 L. Spotykają się od 2018 roku. Fani tej pary tylko czekają na ogłoszenie, że postanowili wziąć ślub. Czyżby właśnie się to stało? Długo ukrywali swój związek. Nie chcieli się afiszować ze swoim uczuciem, nie chcieli kolorowych okładek w czasopismach, ani pozowania na ściankach. Dopiero po jakimś czasie zdecydowali się na wspólne nieśmiałe wyjścia i zdjęcia. Od 2018 roku oficjalnie stanowią parę i Przemek chyba już na dobre zagościł w życiu Martyny. Niedawno, przy okazji świąt Bożego Narodzenia Przemek spędził sporo czasu z rodziną Martyny i wygląda na to, że córka podróżniczki również pokochała wybranka swojej mamy. Po świętach już w trójkę wybrali się na narty i wszystko wskazuje na to, że są ze sobą bardzo szczęśliwi. W takiej sytuacji nie da się uniknąć pytań o ślub. Patrząc na związek tych dwojga raczej możemy domyślać się, że poinformują fanów już po ślubie i zaskoczą wszystkich radosną wieścią. Czytając najnowszy wpis Martyny, można odnieść wrażenie, że już się to stało. Wszystko przez jedno słowo, przy okazji promowania nowego programu Przemka. Wojciechowska, chcąc wesprzeć ukochanego, opublikowała zdjęcie nowego projektu ukochanego i napisała kilka ciepłych słów o samym show i oczywiście o Przemku. Podobno rodziny nie wypada reklamować, ale jestem szczególnie dumna z Przemka i z tego projektu, napisała pod zdjęciem. Czyżby właśnie w ten sposób powiadomiła fanów, że z Przemysławem stali się już rodziną?